Co wolisz, wysrać tysiąc słoików miodu czy jednego shurikena? Cześć, witajcie, ja jestem Lufer, a to jest kolejny odcinek z serii, super mojej serii, która dopiero drugi odcinek ma, ale cicho tam. Bardzo dziękuję za aktywność, którą daliście pod ostatnim odcinkiem z tej serii. Jak ja to oglądam, jest pięć tysięcy pięćset wyświetleń i osiemset łapek w górę. Możecie nie umierać. Dziękuję z całego serducha. Pamiętajcie, że możecie zostawić łapeczkę, subskrypcję, teraz możecie nacisnąć. Dzisiaj, tak jak obiecywałem, jem cytrynkę. Dzisiaj zjem jedną cytrynę, kupiłem dwie, bo boję się, że któraś z nich jest zepsuta, znaczy ma taki dziwny kolor. Naprawdę, naprawdę bardzo dziękuję za to, jak wspieracie mój kanał. Wybiło już piętnaście tysięcy subskrypcji, za co wam też z całego serca dziękuję. Za każdą łapkę, za każdą subskrypcję, za to, że na fanpage'u wybiło już tysiąc polubień. I tak na wstępie. Bardzo dziękuję za to, że chcecie mnie wspierać, za to, że na jednym live już zbieraliśmy piętnaście złotych. To jest bardzo dużo jak na live'y. Teraz troszkę będzie takich informacji za dwie minuty. Chciałbym wam podziękować za te piętnaście złotych, bo to jest naprawdę bardzo dużo, ale niestety live'ów nie będę już prowadził, ponieważ zabierają za dużo czasu. Za dużo czasu na ogarnięcie sprzętu, co, co mam nagrać, w co mam grać na tym live'ie i tak dalej. Mój internet trochę nie wyrabia i dlatego, że live'y nie wybiły, nie będę mógł zbierać na tą kamerę, którą teraz nagrywam, za co dziękuję Adamowi. Dziękuję Adamowi, możecie do niego wbijać, on mi pożycza tą kamerę. Chcę sobie kupić taką samą kamerę, którą teraz nagrywam i z racji tego, że chcecie bardzo mnie donatować, bo pisaliście mi na, na fanpage'u, możecie mnie zadonatować teraz w tym momencie. Macie teraz linka.
Tak, żebrę hajs od widzów, no.
I wtedy, gdy zadonatujecie, napiszcie w tej wiadomości swój numer, zadzwonię do was, jak będę nagrywał kolejne co wolisz. A jeszcze jedna wiadomość co do tych donate'ów. Jeżeli zadonatujesz, to będziesz miał szansę na wygranie koszulki, ponieważ będę zakładał sklep na kapselu. Yeah! Do wygrania będzie koszulka w następnym albo jeszcze w kolejnym odcinku, bo nie wiadomo, czy wyrobię i zdążę zrobić jakiś fajny wzór z Ans, bo Ans ładnie rysuje. Obiecała mi, że zrobi jeden wzór, albo nawet i dwa, jak ładnie poprosicie. Osoba, która zadonatuje, będzie też brała udział w losowaniu na wygranie koszulki. Ta kamera kosztuje około tysiąca, za AdSense'a będę miał około trzysta złotych, więc troszkę jeszcze zostało do zbierania, ale zbieram, zbieram, zbieram na tą kamerę. Żeby była lepsza jakość, żeby było więcej filmów, bo moja kochana kamerka nagrywa co? Materiał co minutę! Zajebiście!
Głupia kamera teraz się ładuje. Tak, moja kamera nagrywa co minutę materiał, to jest bardzo obciążające. Tracę na tym dwie godziny montażu, tak. Dlatego chciałbym, żebyście mnie wspomogli. Jeżeli możecie, jeżeli chcecie, nie zmuszam was, możecie wbić na tą stronę, zadonatować i we wiadomości napiszcie swój numer telefonu, żebym mógł do was drygnąć, jeżeli chcecie. Porozmawiamy na odcinku. Będzie połączona taka seria a la co wolisz plus telefon do widza. I to wszystko będzie nagrane. Pamiętajcie, żeby teraz w tym momencie wysłać w komentarzu też pytania odnośnie co wolisz. Zaczynamy! Co wolisz? Jeździć na zielonej parówce czy na malutkim fioletowym króliczku? Pozdrawiam, Filipie. Fioletowy króliczek. Na pewno. Tak. Parówka mi się kojarzy bardzo ze złą rzeczą. W sumie króliczek też. Podchwytliwe pytanie. Króliczek. Czy chciałbyś być z Olą napra... Kolejne pytanie. Eee. Czy chciałbyś być z Olą naprawdę już później, gdy z nią zerwiesz, nigdy się nie zakochać, czy nigdy nie poznać Oli, za to poznać inną osobę, z którą musiałbyś a, być, abyś jej nie lubił? Kurwa, wy naprawdę nie wiecie. Teraz mówię po raz kolejny. To jest fabuła. Ja nie jestem z Olą. Ona ma czternaście lat. czternaście lat. Ola ma czternaście lat. Ja mam osiemnaście lat. Nie ma nigdy w życiu, ho, ho, nigdy, nawet za miliard lat nie byłbym z Olą. To jest fabuła minecraftowa. Tak, to, że Gibi i Niezgodna tak trafili, że yy, są teraz razem, to jest... Czy to jest... Nieważne. Co wolisz, spać czy nagrywać? Kurde, no super pytanie, no oczywiście, że nagrywać. Bo ja nie śpię. Ciągle montuję i nagrywam. Co wolisz, włożyć rękę do gniazda szerszeni, czy włożyć rękę do zadka krowy? <laughs> Do gniazda szerszeni, zdecydowanie. No wiecie, jeszcze by mnie wciągnęła. Mam jakąś fazę dzisiaj. Co wolisz? Żyć wiecznie i żyć samotnie, czy umrzeć w wieku trzydziestu lat, ale mieć wielu przyjaciół? <laughs> Wolałbym chyba umrzeć w wieku trzydziestu lat i mieć wielu przyjaciół, ale to też zależy. No. Co wolisz, wziąć kąpiel w pająkach, czy wziąć kąpiel w karaluchach? W pająkach. Pająki bardziej lubię od karaluchów. Pamiętam, jak zawsze było się...
Zawsze było się małem.
Pamiętam, jak byłem mały, to zawsze było karaluchy pod poduchy! A to prawdziwy karaluch! Nie, nie było tak. Zawsze mi się tak śniło. Bo byłem mały i głupi. Co ja gadam?
Mieszkać z wszystkimi widzami, czy mieszkać z najgorszą rodziną na świecie? Oczywiście, że ze wszystkimi widzami, ale nagrywając tamten odcinek miałem tylko osiem tysięcy widzów, a teraz mam ich piętnaście tysięcy, więc no, nie wiem, czy byśmy się pomieścili, chyba że na stadionie, ale wolałbym z wami. Wolisz brunetki czy rude? Nie, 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 nie. Zawsze to mówiłem, nie. Nie można dzielić ludzi na kolor włosów. No, god damn it, nie wolno. Nope. Nie można oceniać ludzi po kolorze włosów, bo najważniejszy jest charakter. Trzeba poznać osobę, zbliżyć się do niej. Znaczy nie zbliżyć tak, wink wink, tylko wiecie, zaprzyjaźnić się, wtedy poznać osobowość tej osoby, a nie dzielić ludzi na brunetki, blondynki i rude, to jest głupie. O, jest taki stereotyp, blondynka kieruje samochód, o nie, zaraz będzie rozwali się wszystko, nie, koniec świata. Osobiście znam bardzo dużo blondynek, które jeżdżą o niebo lepiej od moich kolegów. Nie, dziewczyny nie podlizuje się, taka jest prawda. Wolałbyś mieć dziesięć dzieci, czy nie mieć nawet żony i mieszkać sam? Jestem za młody, żeby myśleć o dzieciach. Myśleć o dzieciach w wieku osiemnastu lat to jak wyjść z imprezy o dwudziestej. Co wolisz? A. Być psem. B. Być kotem. C. Być koniem. D. Być świnią. Świnią to już jestem. Koniem też jestem. Psem z głosu też jestem. Na dodatek mam psa piętro niżej, który drze mordę na całe osiedle. Nie mogę nagrywać. W ostateczności byłbym kotem. Nienawidzę kotów. Chciałbym się poczuć jak kot w sumie. Co byś wolał, mieć dużo widzów, a mało lajków, czy dużo lajków, a mało widzów? Łapki motywują, łapki motywują. Zależy. Jeżeli te łapki są, jest ich mało, a jest dużo wyświetleń, to wydaje mi się, że tak bardziej, bardziej chodzi o to, że osoba, która dała lajka, bardzo oczekiwała na to, żeby odcinek był naprawdę w porządku. Są osoby, które proszą i żebrą o lajki, robiąc beznadziejne filmy. Ja na przykład nie rozumiem, jak to można zrobić film bez montażu. Nigdy w życiu bym nie zrobił, nie wrzuciłbym filmu bez montażu, ale za to widzę, że wam się to podoba, że montuję i łapkujecie, więc w sumie nie odpowiem na to pytanie. Dostaję zajebistą motywację od was. Co wolisz, mówić bez przerwy czy milczeć jak grób? Co wolisz? A. Być sławnym piłkarzem. B. Być sławnym koszykarzem. C. Mieć pięć milionów subskrypcji. No chyba logiczne, że pięć milionów subskrypcji. Z piłki jestem dobry, z koszykówki też jestem dobry, ale nie jara mnie to tak bardzo jak YouTube. No logika, no. Kiedyś będę miał ten pięć milionów subów. Za miliard lat, jak będzie wtedy przeludnienie. Co ja gadam? <laughs> Boże, no. Faza. To się nazywa faza. Co wolisz? Być ładny i głupi, czy brzydki i mądry?
Znacie odpowiedź. <laughs> Nie no, wolałbym być brzydki i mądry, ale jak widzicie, po prostu jestem mądry i piękny. Ha, ha, ha. Boże. Co byś wolał, mieszkać w horrorze, czy być na zawsze w samolocie? Chyba logiczne, że w samolocie. What the fuck? Raz nagrałem odcinek. Yy, z, co to było? Jakiś horror, nieważne. Nagrałem to. Nagrywałem to o czwartej w nocy. Nie było rodziców. Piszczałem jak opętany. Nie wrzuciłem. <laughs> Czuję się jak taka ciota. Co byś wolał, jeść przez cały rok tylko żelki, czy przez cały rok pić tylko Pepsi? Żelki! Kocham żelki. Ale też są bardzo niezdrowe. Ale kocham żelki. <laughs> Co wolisz, wysrać tysiąc słoików miodu, czy jednego shurikena? Pozdrawiam ciebie, Dario Pęczyńsko. Takie pytania są najlepsze. <laughs> Wysrać shurikena. Jezu, jakby ktoś nie wiedział, to shuriken tak wygląda. Tysiąc słoików. Co wolisz, parówkę polizaną przez psa, czy wypić wodę z używanej miski psa? Dobrze, że jadłem obiad. Chyba to pierwsze. No. Lufer, co wolisz, ugryźć psa w ucho, czy zjeść oko ryby? Oczywiście, że ugryźć psa w ucho. Bardzo dobrze, że już zjadłem obiad. Ugryźć psa w ucho. Mógłbym nawet go w ogon ugryźć, byle nie jeść ryby. Nienawidzę ryby. Co wolisz, żyć w świecie realnym ze swoimi przyjaciółmi i ograniczeniem, czy żyć w świecie wirtualnym bez przyjaciół, ale mieć wszystko, co byś chciał? Logiczne. Kilka lat temu internet nie był aż tak spopularyzowany, jak teraz jest. Miałem jedenaście, dwanaście, trzynaście lat, to dopiero wtedy internet wkraczał w popularność i tak dalej. Pamiętam te czasy, jak się ciągle wychodziło na dwór, bawiło się Hot Wheelsami. Kurde, dzieciństwo moje było takie zajebiste. Lufer, co byś wolał, do końca życia zlizywać topiony ser z nóg Buddy, czy do końca życia chodzić na golasa? <gasps> Na golasa. <laughs> Kiełbasa z tyłka świni, czy kiełbasa z mózgu krowy? Boże. Muzi zero pięć, pozdrawiam ciebie. Nie odpowiem na to pytanie. Duże koty czy malutkie kotki? Nienawidzę kotów. Uff, żaden kot. Zero kotów. One chcą zawładnąć światem. Ja to wiem. Wolisz zjeść gówno za cztery tysiące złotych, czy zjeść karton za sto złotych? Karton. W sumie Bear Grylls zjadł gówno i było coś takiego, że jak nie ma się czego jeść, nie ma się wyjątku. Co byś wolał, być skarpetką śmierdzącą przez tydzień, czy mieć nos przykryty skarpetką śmierdzącą przez dwa dni? Śmierdzącą skarpetką. Co byś wolał, być krową czy muchą? Nienawidzę much, wolałbym być krową i się wylegiwać na, na pięknym polu. Tu ciągle lata mi jakaś mucha znowu. Co byś wolał, powąchać skunksa, czy wsadzić rękę do kupy? Bardzo, bardzo dobrze. O nie, jeszcze kolacja mi została. Włożyć rękę do kupy. Co byś wolał, wyjazd w góry czy nad morze? Zależy też jakie morze, ale bardzo kocham góry. W trzeciej gimnazjum miałem taką zajebistą wycieczkę.
W góry, że po prostu tak ją zajebiście wspominam. O, bez przerwy mówię zajebiście, coś ze mną jest nie tak. Uwielbiam wspinać się po górach. No. Woda bezsmakowa czy ze smakiem? Ta bez smaku według mnie jest lepsza. No i ja się tutaj z tobą zgodzę. Woda niegazowana jest zajebista. Matematyka czy polski? Polski. Zdecydowanie polski. Matematyka to jest po prostu zło wcielone. Pomyślcie sobie, co, co człowiek musiał mieć w głowie, żeby po prostu powiedzieć ludziom, żeby w gimnazjum uczyli się pierwiastkowania, które im nigdy się nie przyda w życiu. Albo wzory skróconego mnożenia. What the fuck? Dlatego wolę polski. W sumie, gdyby nie moja nauczycielka od polskiego w pierwszej liceum, nie mówiłbym tak dobrze, tak jak teraz. Uczyła mnie trochę dykcji i trochę mój głos jest mocniejszy i bardziej niski. Wcześniej miałem taki... Co wolisz, ożenić się z Olą, czy przyjechać do mnie i uderzyć mnie? Głupie pytanie. A teraz idziemy do kuchni, wszyscy razem i kroimy cytrynkę. A potem jemy. No, do zobaczenia. Nadszedł ten moment, w którym będę jadł tą całą cytrynę. Ahaha. Cały talerzyk cytryny. Rozdrobniłem ją tak, żeby nie było tej skórki. Jedną część mam ze skórką, reszta jest yy, bez skórki. Ale yy, pamiętajcie, moje zadanie to jest wypić cały sok z tej cytryny, a nie miąższ, który się w niej znajduje, czyli to białe, bo to się ciągnie, to jest strasznie twarde, więc jakbym to wypluł, to nie miejcie mnie, mi tego za złe. Zrobiłem sobie herbatkę na wszelki wypadek, gdybym jeszcze nie mógł wytrzymać. Więc sobie leciutko popił, bo zależy mi na to, na tym, żeby zjeść całe. Nienawidzę cytryny. Nienawidzę. Mm. O, to się wydaje takie proste. To jest... No... Jolo. O fuck. Malutką część zjadłem na rozgrzewkę. O Boże. Aaaa! Jak, jeżeli nie dam rady, nie zjem całego, to przepraszam was, ale po prostu... No.
Co mi nie jest teraz tak źle. Jest bardzo źle. O fuck! Jakie to jest straszne. O. Ogólnie to nie robię challenge. O matko. Ale to ściska gardło. Dobra, teraz gigant. A, bo już połowę zjadłem. Tutaj mam tylko skórki. Tu też jest skórka, bo całe wypite. Oh. Ah. A, nie dam rady. Połowę zjadłem. Większe zjadłem. O, ochyda. Jak to można, można, jak to... Jak to można zjeść całą cytrynę? Znam takie osoby. Całą cytrynę, bez niczego. Osobiście dla mnie to był hardcore. Ale jakoś tam dałem radę. Większość cytryny dałem radę zjeść. Większość, ponieważ yy, o tej części nie zdołałem. To się tak wydaje, że taki challenge jest prosty. <laughs> Nie. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Jeżeli tak, pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę. Starajcie się tak dobijać może do tysiąca łapek. Będę bardzo wdzięczny. Zostawcie suba, zostawcie komentarz z pytaniem, co wolę. Możecie też zadonatować. Wtedy do was zadzwonię na odcinku. Będzie halo, halo. Bagiety. No i zadzwonię do was. Będziecie na wizji. Pozdrowicie YouTube cały. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia. Trzymajcie się i bujo!